18 stycznia wejdzie w życie nowelizacja ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów. Jej głównym celem jest zwiększenie skuteczności urzędu, czyli sprawniejsze wykrywanie niedozwolonych porozumień, porozumień szkodzących konkurencji oraz szybsze jej eliminowanie. Jedną z podstawowych zmian będzie na przykład wprowadzenie odpowiedzialności finansowej osób zarządzających przedsiębiorstwem za udział w porozumieniach ograniczających konkurencję. Chodzi to o udział umyślny. Co istotne, jest to pewnego rodzaju też bodziec do tego, żeby tych właśnie porozumień nie zawierać. Osobista odpowiedzialność ma właśnie zapobiec temu, żeby osoby zarządzające decydowały się na naruszenie prawa. Jest również, może być takim bodźcem dla przedsiębiorstw do wprowadzenia systemu compliance, czyli reguł, zasad, którymi powinni kierować się pracownicy tak, aby nie naruszać prawa. Jeżeli chodzi o wysokość kar, która ma być w ustawie, to jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo, o przedsiębiorcę, ta wysokość kar się nie zmieni. Dalej będzie to 10%, w tym momencie będzie to 10% obrotu, do tej pory było to 10% przychodu, natomiast sam ten próg procentowy nie zmieni się. Natomiast, tak jak mówiłem, zostaną wprowadzone kary indywidualne, kary dla osób fizycznych czy zarządzających przedsiębiorstwem. Ta kara może wynieść 2 miliony złotych. Oczywiście nie w każdym przypadku będzie to tak wysoka kara, będzie tutaj w każdym przypadku będzie dokładnie analizowana i nakładana w zależności od możliwości finansowych, jak również stopnia naruszenia przepisów. Na pewno będziemy mieli bardziej otwarte podejście przy weryfikacji wniosków złożonych teraz. Zresztą tego dotyczył list prezesa UOKiK do przedsiębiorców. Natomiast tutaj warto wspomnieć o programie Leniency, który właśnie daje możliwość odstąpienia od kary finansowej dla przedsiębiorcy, który dobrowolnie właśnie ujawni udział w porozumieniu ograniczającym konkurencję. Przedsiębiorca, który jako pierwszy ujawni taki udział, może liczyć nawet na całkowite zwolnienie z kary. Kolejni przedsiębiorcy procentowo mniej te obniżenia sankcji finansowej będą stosowane, czyli drugi w kolejności może liczyć na 50%, kolejni 30 i 20. Wprowadzona zostanie tak zwana instytucja Leniency Plus. Oznacza to, że przedsiębiorca, który jako kolejny zgłosi się do urzędu, będzie mógł ujawnić swój udział w innej zmowie cenowej i tym samym uzyskać dodatkowe 30% obniżenia kary w tej pierwszej sprawie. Dodatkowo jeszcze mieć status pierwszego wnioskodawcy i całkowicie uniknąć kary finansowej w tej sprawie, którą ujawnił jako drugą.